Dzień dobry, piąta klaso. Kolejny temat na ten tydzień, kolejny temat, którym będzie coś, o czym rozmawialiśmy już rok temu, ponieważ dzisiejszy temat to takie delikatne powtórzenie czwartej klasy. W czwartej klasie rozmawialiśmy sobie o jednej grupie mieszkańców średniowiecza i tą grupą byli rycerze. I tak, moi drodzy, dzisiaj robimy sobie powtórkę. Dzisiaj jeszcze raz powiemy sobie, kim byli rycerze. Myślę sobie, że dla wielu to będzie bardzo sprawna, szybka lekcja, ponieważ z pewnością pamiętacie z poprzedniego roku dużo informacji na temat rycerstwa. Dlatego dzisiejszy temat lekcji to rycerze i taki sobie zapiszcie w waszych zeszytach. No dobra, kim byli rycerze? Słuchajcie, to chyba dość proste pytanie. Myślę, że raczej nie powinniście mieć problemów z odpowiedzią na to pytanie. Rycerze to po prostu współcześni, ówcześni wojownicy. To są ludzie, którzy w tamtych czasach walczyli, by bronić na przykład swojego kraju, by bronić swojego króla, by bronić swoich mieszkańców. Rycerze byli takimi ówczesnymi bohaterami, którzy przywdziewali zbroję, brali swoją broń i ruszali na wojnę albo ruszali, by bronić swojego kraju przed na przykład najazdem ze strony innego kraju. Czyli rycerze to wówczas byli właśnie tacy bohaterowie. Ale sprowadzenie tylko rycerzy do z prostej definicji ludzie, którzy brali miecz, brali zbroję i ruszali do walki, byłoby chyba jednak trochę zbyt krótkie i myślę sobie, że byłoby stanowczo zbyt dużym uproszczeniem. Rycerze no to byli ludzie, którzy mieli swój styl życia i my o tym stylu życia dzisiaj co nieco sobie powiemy. W pierwszej kolejności, jak takie życie rycerza wyglądało? Słuchajcie, wiemy już, jakie miał zadania, czyli wiemy, że musiał być gotowy do tego, żeby bronić kraju, bronić swojego państwa, bronić swojego króla albo księcia, generalnie władcy, któremu dany rycerz służył. Wiemy, że rycerz w razie czego musiał być gotowy do tego, żeby ruszyć na wojnę, żeby ruszyć ze swoją tutaj zbroją, ze swoim koniem, ze swoją bronią i udać się do walki. Wiemy też, że rycerz to był człowiek, który miał pewien kodeks honorowy, który go obowiązywał, a zatem jeżeli rycerz się do czegoś zobowiązał, rycerz obiecał, że będzie służył wiernie królowi, to rycerz musiał tego dokonać. Rycerz nie mógł sobie pozwolić, żeby nagle po prostu zerwać taką przysięgę. Nie, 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 nie. Rycerz to był człowiek honorowy, który miał pewne obowiązki i musiał je wykonywać, bowiem taka była jego przysięga, jaką kiedyś złożył, zanim został rycerzem. Słuchajcie, kolejna rzecz. Gdzie taki rycerz mieszkał? No to myślę też nie jest pytanie dość trudne i prawdopodobnie sobie na nie szybko tutaj znajdziecie odpowiedź. Oczywiście rycerz mieszkał w zamku. Gdzie taki zamek budował? No prawdopodobnie budował na swojej ziemi, jaką otrzymywał, ponieważ pamiętacie z poprzedniej lekcji, że bardzo często za służbę królowi czy innemu władcy ludzie, czyli jego wasalowie, dostawali ziemię na własność i mogli na tej ziemi mieszkać, mogli sobie tam uprawiać ziemię, hodować coś, mogli również budować zamki. Zamek to była taka ówczesna budowla, która no, służyła jako zarówno miejsce do obrony, ale też było to miejsce, w którym po prostu ludzie mogli sobie spokojnie mieszkać. Czyli to była taka twierdza i do życia, i do obrony, jak przychodziło niebezpieczeństwo. Więc wiemy, gdzie rycerz mieszka, wiemy, jakie ma obowiązki. Ale czy nie ma tutaj jakiejś przyjemności również dla rycerza? Oczywiście, że są. Rycerz to również człowiek, który ma bardzo dużo ciekawych zajęć w ramach swojego czasu wolnego. Wy też macie czas wolny, tak? Kiedy kończycie się uczyć, macie swój czas wolny, macie swoje rozrywki. Rycerz też miał takie rozrywki, też miał takie zabawy, które wchodziły w skład jego czasu wolnego. Do takich rozrywek należało na przykład polowanie. Rycerze uwielbiali polować. Polowanie w lesie na dziką zwierzynę. To była rozrywka, ale to też była taka rywalizacja. Każdy rycerz chciał coś wybitnego upolować. Oczywiście rycerze lubili ucztować, lubili się bawić, ale też rycerze lubili uczestniczyć w czym? 3, 2, 1, szybka powtórka. Oczywiście w turniejach rycerskich. Turnieje rycerskie to wtedy dla rycerzy była taka idealna okazja, żeby się zaprezentować. Każdy rycerz chciał brać udział w takim turnieju rycerskim. Dlaczego? Dlaczego w takim turnieju rycerskim każdy rycerz chciał wziąć udział? Przecież taki turniej rycerski to też było pewne niebezpieczeństwo. Przecież coś się mogło stać, tak? Ktoś mógł doznać jakiejś kontuzji na takim turnieju rycerskim. To prawda, mógł, ale słuchajcie, rycerzy to bardzo, ale to bardzo kręciło. Tak jest, rycerze potrzebowali tej rywalizacji, potrzebowali tego napięcia, tego nieustannego uczestnictwa w wydarzeniach, z którymi wiązała się taka trochę adrenalina. Każdy rycerz chciał być wojownikiem, który będzie miał jakiegoś rywala, którego będzie mógł pokonać. Ta rywalizacja Ta możliwość doskonalenia się w tych sztukach walki to było coś, co tych rycerzy nakręcało. Oczywiście to też nie było tak, że rycerze sobie zupełnie za darmo walczyli w tych turniejach rycerskich. Oczywiście, że nie. W turniejach rycerskich można było bardzo dużo wygrać. Dokładnie. Klejnoty, diamenty, pieniądze, broń swojego przeciwnika, jego zbroja, jego koń, to też można było wygrać, ponieważ jak na przykład rycerz stawał do walki z innym rycerzem i na przykład wygrał, to ten przegrany musiał mu dać właśnie jakąś zbroję, broń, konia bojowego i tak dalej, i tak dalej. A umówmy się wtedy, to nie były tanie rzeczy, dlatego też no, w tych turniejach rycerskich to też była taka delikatna frajda, ale i niebezpieczeństwo, ok? Jak wygram, to się obłowię, będę miał dużo pieniędzy, będę miał dużo majątku, będę miał dużo nowych, fajnych gadżetów, ale jak przegram, no to ja to też mogę stracić, dlatego każdy rycerz musiał być tego świadomy. I zdarzały się sytuacje, kiedy to rycerze przez wiele miesięcy wygrywali. Macie w podręczniku przykład jednego z takich rycerzy, ale potem nagle co? Przychodzi gorszy okres, rycerz zaczyna przegrywać i nagle zaczyna wszystko powoli tracić. Dlatego bardzo, ale to bardzo rycerz musiał uważać na to, że dzisiaj może być na szczycie, ale przyjdzie taki moment, że może być na dole, tak? Dlatego też to wcale nie było takie oczywiste, że dzisiaj rycerz jest super prestiżowym zawodnikiem, a za parę miesięcy będzie tak samo prestiżowy, nie? Wtedy mogło się okazać, że będzie zupełnie w innym miejscu. Porównałbym rycerzy do dzisiejszych gwiazd. Słuchajcie, chłopaki, sportowcy, tak? Wiemy, że są piłkarze, którzy dzisiaj są na topie, którzy dzisiaj są w wyśmienitej formie, ale właśnie dzisiaj, a kto wie, czy za rok na przykład będzie tak samo. Na przykład polski piłkarz Krzysztof Piątek rok temu wygrywa wszystko, co się da, strzela bramki w każdym meczu. Mija rok i nagle co? Krzysztof Piątek już bramek nie strzela. I już niekoniecznie się o nim tak pamięta jak w tamtym roku. Więc to jest, myślę, dobre porównanie. Trzeba cały czas dbać o swoją formę, ale też trzeba mieć świadomość, że forma to nie jest coś stałego. I dzisiaj może być, a jutro może jej nie być. Tak samo rycerzy można porównać do różnego rodzaju aktorów, piosenkarzy, piosenkarek. Oni też mają swoje lepsze i gorsze momenty. I kiedy mają lepsze momenty, to są wielkimi gwiazdami. Każdy chce mieć z nimi zdjęcia, każdy chce mieć ich autografy, gadżety i tak dalej, i tak dalej. Ale kiedy przyjdzie gorszy moment, to nagle się okazuje, że że nagle już ludzie zapominają o co po niektórych. Dlatego dokładnie trzeba to sobie uzmysłowić. Rycerz w tamtych czasach to był taki dzisiejszy celebryta. Kiedy w tamtych czasach ludzie zachwycali się rycerzami, my na przykład się dzisiaj zachwycamy naszymi współczesnymi rycerzami, czyli sportowcami, aktorami, muzykami itd., itd. Tymi naszymi współczesnymi gwiazdami. No dobrze. To jak takim rycerzem można było zostać? Skoro wiemy, że bycie rycerzem jest takie prestiżowe, no to chyba każdy chciałby takim rycerzem zostać. To prawda, każdy by chciał, ale nie zawsze się udawało, ponieważ bycie rycerzem było bardzo drogie i tylko tak naprawdę bogaci mogli sobie pozwolić na to, żeby takim rycerzem zostać. Przypomnijmy sobie z czwartej klasy, jak wyglądała droga do zostania rycerzem. Na początku, jeżeli ktoś chciał zostać rycerzem, to przechodził taki pierwszy etap i zostawał tak zwanym paziem. W wieku 7 lat około powstawał taki człowiek, był taki człowiek paziem, który miał za zadanie przede wszystkim uczyć się dobrego wychowania. Tak jest, miał się uczyć dobrego wychowania, miał się uczyć szlachetności, miał się uczyć również takich zasad honorowych. Generalnie to było takie przyuczenie się. To jeszcze nie była taka praktyczna nauka walki i tak dalej, ale to była taka nauka dobrego wychowania, ponieważ każdy rycerz musiał być dobrze wychowany. Tak jest. W wieku około 14 lat taki paź zostawał giermkiem. I ten giermek miał już bardzo ważne zadania do wykonania. Musiał udać się z rycerzem na bitwę. Oczywiście w niej nie brał udziału, ale był tam niedaleko obecny, żeby czyścić zbroję rycerza, żeby przygotować jego uzbrojenie, jego broń, konia. To wszystko musiał robić giermek. Giermek musiał się zaopiekować całym tym sprzętem, jakim rycerz dysponował. No i przy okazji, kiedy nie dochodziło do żadnych bitew, giermek również się uczył sztuk walki, uczył się obsługiwania różnego rodzaju broni. Nie tylko broni białej, tylko też broni, z której na przykład strzelano, jak łuki, kusze i tak dalej, i tak dalej. Więc to było takie bardzo długie szkolenie, które finalnie kończyło się tym, że jak już giermek mógł dostąpić zaszczytu bycia tym rycerzem, to udawał się na tak zwaną ceremonię pasowania na rycerza. Wiemy, że ta ceremonia odbywała się w kościele. W noc poprzedzającą to pasowanie taki kandydat na przyszłego rycerza przebywał w kościele, modlił się całą noc. Następnego dnia przychodził na mszę i składał przysięgę wierności przed czy to władcą, czy to przed księciem, czy to przed jakimś duchownym. Klękał, ta osoba brała miecz i pasowała go na rycerza, wręczając mu bardzo ważne elementy wchodzące w skład jego uzbrojenia. Także sami widzicie, że to było bardzo duże wydarzenie. Po takim pasowaniu odbywały się jeszcze turnieje rycerskie i różnego rodzaju biesiady. Każdy rycerz z biegiem czasu otrzymywał również herb, który był takim jego symbolem rozpoznawczym, ponieważ te herby znajdowały się później na tarczach poszczególnych rycerzy. I taki herb każdy rycerz powinien mieć. Był takim wyróżnikiem, takim prestiżowym wyróżnikiem danej osoby w średniowieczu. Słuchajcie, to by było chyba tyle, jeśli chodzi o taką powtórkę materiału dotyczącą rycerzy. Jeżeli o czymś zapomniałem, to standardowo prezentacja jest w opisie do tego filmiku. Ja Wam serdecznie dzisiaj dziękuję. W następnym temacie porozmawiamy sobie o innych mieszkańcach w średniowieczu. Ja na dzisiaj to tyle z mojej strony. Kłaniam się. Do następnego razu, dzieci.